Był największym festiwalem muzyki młodzieżowej w komunistycznych państwach Bloku Wschodniego, odskocznią od szarej rzeczywistości i oazą wolności w czasach PRL. Pomimo zmiany systemu, festiwal wciąż się odbywa i przyciąga tłumy.
To jest ta absolutna legenda. Festiwal, który sięga swoją historią roku 1970, na którym zaczynały się największe kariery największych polskich zespołów i to nie tylko tych rockowych. To tutaj miała miejsce, można powiedzieć, pewnego rodzaju rewolucja społeczna, bo przecież subkultury lat 80., 90. to tutaj znajdowały miejsce na to, żeby móc się pokazać.
Weteran jarocińskiej sceny Maleo świętuje 40-lecie pracy twórczej.
Dzisiaj jest to komercyjny festiwal, ale serce jednak ciągle zawsze w tym miejscu bije mocniej, dlatego że tu się zaczęło wszystko.
Artysta opowiada nam, jak ten kontrkulturowy festiwal znalazł się pod lupą tajnych funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa.
Było dużo właśnie agentów bezpieki i po cywilnemu byli różni dziwni ludzie, którzy nieraz prowokowali nawet zamieszki. Telewizja kręciła właśnie taką zadymę i w tym momencie oczywiście zohydzała w oczach narodu tutaj tych brudnych pankowców, jakichś metalowców.
Jak mówią organizatorzy, chcą uczcić rockowe legendy,
Zawsze staramy się ukłonić historii festiwalu, dlatego 40-lecia Darka Malejonka, zespołu Hunter czy Kobranocki.
ale też dać głos młodym zespołom.
To nie jest tylko dodatek do programu, to jest bardzo istotny element programu, stawianie właśnie na młode kapele.
Gramy bardzo alternatywnie, tak mi się wydaje. Taki alternatywny metal, new metal.
Wciąż kontrkulturowo, ale coraz bardziej rodzinnie.
Na następny festiwal jarociński, jak będziemy grać, to na pewno zabiorę rodzinę. Dużo jest dzieci, nie? Mateusz na przykład dzisiaj z Konradem czytali.
Jest trochę. Czytaliśmy rano wiersze Tuwima.
Czytaliśmy dzieciom.
Nie tylko muzyka, ale i szereg wydarzeń towarzyszących oraz wystawa przybliżająca historię z tamtych czasów. W Jarocinie dorasta kolejne pokolenie wychowane na tym festiwalu.